W dzisiejszym materiale dowiecie się, kto wygrał Oppo Reno dwa, jak ten smartfon nagrywa w opcji z ultrastabilizacją i co ważne, sprawdzimy to na naprawdę fajnych przykładach, które Wy nam zaproponowaliście. Zapraszam! Na początek kilka słów na temat samego Oppo Reno dwa i to, co rzuca się w oczy na samym początku, to jest przede wszystkim fakt, że obiektywy są na równi z obudową, a zatem nie wystają z niej, nie są narażone na e, wszelkiego rodzaju dotknięcia z podłożem dzięki O D O T, czyli tej kropce, która jest wy-, wystającą wypustką, która automatycznie chroni nasz smartfon przed zarysowaniami i tego typu wydarzeniami. Mamy cztery obiektywy, główny ma czterdzieści osiem megapikseli, drugi to teleobiektyw trzynaście megapikseli, ultra szeroki kąt mający sto szesnaście stopni kąta widzenia osiem megapikseli i obiektyw monochromatyczny dwa megapiksele. Dzisiaj jednak skupimy się na możliwościach wideo nagrywania, przede wszystkim właśnie ze wspomnianą wcześniej już ultrastabilizacją, a zatem proszę bardzo. Na tabletowo mieliśmy mały konkurs, w którym trzeba było nam podpowiedzieć, jak przetestować ultrastabilizację w Oppo Reno dwa. Wybraliśmy trzy osoby, które według nas napisały najciekawsze komentarze. No i postanowiliśmy zrealizować te właśnie trzy scenariusze, w których oni stwierdzili, że fajnie by było zobaczyć, jak Reno dwa sobie radzi. Zobaczmy zatem. Wygrała osoba, która zaproponowała nam pojechanie do Centrum Nauki Kopernik, gdzie, no jak się okazało, już nie stoi, ale stał symulator trzęsienia ziemi.
Tak więc udaliśmy się tam i...
Byliśmy trochę rozczarowani.
Ale zobaczcie sami, jak się dobrze bawiliśmy.
Druga nagroda, czyli pierwsza nagroda pocieszenia, tak naprawdę wędruje do osoby, która zaproponowała nam coś, co od razu nam się spodobało. A mianowicie sprawdzanie stabilizacji Na modelku R C. Bardzo fajny, mały samochód elektryczny, który <laughs> naprawdę potrafi ładnie dać w palnik.
Ej, on do czterdziestu na godzinę jeździ.
Dokładnie tak. Sprawdziliśmy go na różnych nawierzchniach. Natomiast to są dla telefonu, i to musicie o tym pamiętać, to koniecznie zaznaczę, bardzo trudne warunki, więc jakiegokolwiek telefonu byśmy tutaj nie zamontowali, prawdopodobnie stabilizacja wyglądałaby dokładnie tak samo, ale i tak uważam, że Reno dwa poradził sobie w tym przypadku naprawdę nieźle.
Dudum, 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 cześć.
Cześć. No i po testach przeprowadzonych na małym modeliku R C stwierdziliśmy, że skoro był mały samochód, to będzie też i duży. Więc pojechaliśmy sobie pod Warszawę trochę poszaleć w lesie. Zresztą zobaczcie sami, jak nas wytelepało.
Oh, this you crazy mother.
Oppo Reno dwa. Telefon, który wyszedł, no, ile miesiąc temu? Półtora?
Niedawno.
Niedawno. E, naprawdę ma fajną stabilizację. Ja byłem pod wielkim wrażeniem, jak to w ogóle w tym terenówce się utrzymało. Gdzie ja siedziałem z przodu, Kasia siedziała z tyłu i mnie telepało bardziej niż ją.
Ale mnie też telepało.
Ale było spoko.
Wszystko to, co widzieliście, to są surówki nagrane bezpośrednio tym telefonem, bez żadnej ingerencji oprogramowania. Sami mogliście zobaczyć, jak ta stabilizacja wygląda, nie tylko przy hardkorowych testach, ale tam kilka wstawek z samego chodzenia też jak najbardziej wrzuciliśmy.
Mm. Szczególnie z teraz, jak widzicie nas, chociaż teraz jesteście na statywie, więc to jedno, ale przed chwilą chodziliśmy tak samo, jak chodziliśmy po Centrum Nauki Kopernik.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, dzięki wielkie, że byliście.
E, no i co? Się żegnamy ładnie.
No i mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał. Jeżeli chcie-, chcielibyście więcej podobnych, to oczywiście łapeczki w górę, bo bez tego się nie obędzie.
Właśnie, o, o, no.
I zostawcie też uśmiech dla Kasi, tak jak kiedyś taka była tradycja na tabletowo.
Napiszcie w komentarzu, co Wam się najbardziej podobało i czy chcecie więcej takich testów, czyli testów w terenie, które Wy wymyślacie, albo Wy wymyślacie nam challenge, który musimy podołać, żeby przetestować dany egzemplarz, dany model telefonu, czy to jakiegoś innego sprzętu. To może być fajne w ogóle. Taki projekt testów widzów, czyli to, co jakby Wy byście chcieli zobaczyć dany sprzęt w danej sytuacji. Myślę, że to można wprowadzić na żywo.
Tak.
Znaczy na zawsze.
<laughs> Dobrze, bo to może niekoniecznie.
Na żywo. Na zawsze można to wprowadzić.
No, przemyślimy temat. Tymczasem żegnamy się z Wami. Trzymajcie się.
Piszcie w komentarzach, co, co o tym uważacie.
Pa!